Siemano, z tej strony LastPlayGames1, a dzisiaj znajdujemy się na serwerze mojego kolegi Etusia, przywitaj się. I Szwed też jest, z nami Sweet jest,
Hej. Hej, pan.
z nami Zniszczy Son.
Hej, hej, filmy robię.
IP serwera będzie w opisie i to jest niestety Hamachi, to nie Etuś.
Niestety.
Patrzcie, mamy 22 pluginy.
Oczywiście to nie jest reklama mojego serwera, tylko wpiszcie sobie na Hamachi serwer
Mamy 22 pluginy.
duże S, serwer, duże MC, kropka, Rambo 1, 2, 3, 4.
Abi, Etuś.
What?
I wszystko będzie w opisie.
Jej!
Dobra.
Ale to nie była reklama.
Zapraszamy na serwer. Częściowo będzie survival, częściowo RPG.
Ej, pokażemy?
Jeśli mnie spotkacie, mam nick Kintaro. Tak, więc się chyba za kogoś patrzyłam, ale kit.
Chodź. Chodź, pokażemy mój tajny pokój.
Patrzcie, ja mam rangę właściciel.
Nikt go nie zobaczy. Nikt go nie widzi.
Napiszcie coś na czacie.
O, trzy właścicielki. <laughs>
Widzicie, wszyscy mają tu właściciela. Wy będziecie mieć niestety gracza. Jeśli ktoś zasłuży, może dostanie VIP-a. Tak, VIP ma dostęp do komendy takiej, jak na przykład co wam napiszę teraz na czacie, tak? Ma dostęp do komendy takiej. No, to by było na tyle chyba, nie?
A chodź pokaż jeszcze mój to pokój tajemny, który jest tak tajemny, że nikt go nie widzi. Dodatkowo można pomylić z realnością.
A oni, ej, Etuś, oni będą mieli dostęp do komendy TPA?
Patrz, jak to są kule po dziurach. Co?
Oni będą mieli dostęp do komendy TPA?
Raczej. No i pamiętaj, tam są kule po dziurach.
Ej, patrzcie. Mamy warpy, mamy drewno, jedzenie, kopalnia i spawn. Spawn. Piszemy ukośnik spawn, przenosi nas na spawna.
Jeszcze będą mogły być dodatkowe warpy.
Ja tworzyłem te warpy. Ja tworzyłem te tabliczki z warpami. Warp gore, który już nie istnieje, więc można go wywalić. Jeszcze tu dodam warp kopalnia, warp spawn. Jeśli jakby się na przykład coś usunął spawn, poczekaj.
Ej.
Widzicie?
Laście.
Na przykład warp jedzenie też jest. Jedzenie. Kurde. Kurde.
Ej. Laście. Ty jeden.
Dobra.
Nieprawda, że tutaj będą jeszcze dodatkowe warpy, o których nikt nie będzie wiedział prawie.
Nie? No.
Tylko w dobrych czasach. W dobrym czasie.
Już nie chcę wiedzieć, co to za warp drewno. Jeszcze mamy warp drewno, czyli tutaj będziecie mogli sobie drewno ścinać, co nie?
Które?
Tu macie i tam jest w chuj powierzchni, że już tak się brzydko wyrażę.
No.
W chuj tam jest powierzchni normalnie, w chuj.
Przynajmniej want jest, ale to trzeba
O.
Nie zapraszamy nieogarniętych.
włączyć.
Tak, tu.
Zapraszamy wszystkich nieogarów, downów, debili, hejterów, cheaterów, grieferów.
Dobra, cicho.
Zaraz, jak to, ile jeszcze tego było?
Etuś, już odcinek długo trwa. Dobra. Tak więc zapraszamy na serwer, wszystko będzie w opisie.
Jej! A czym dłuższy, tym lepszy!
Był ze mną dzisiaj Etuś i Szwed.
Weź te PO.
Tak.
Hej!
To by było na tyle. Tak więc trzymajcie się.
Ła.
Proszę was o subskrypcję, lajki.
A ja stoję.
No i to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć!